Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Było już około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Był tam człowiek dobry i sprawiedliwy, imieniem Józef, członek Wysokiej Rady. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu zastały odsunięty. A skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężów w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj. Zmartwychwstał.
Wspomnienie wiernych zmarłych może napawać nas zadumą, refleksją nad życiem, przemijaniem tego świata. Może warto ten czas wykorzystać i odważyć zadać sobie pytanie, czy dobrze wykorzystuję dany mi czas tu na ziemi? Czy nie przemyka mi życie za szybko jak piasek przez palce? Czy umiem znaleźć czas na zatrzymanie się, sprawdzenie, czy idę w dobrym kierunku? Na pewno takim dobrym narzędziem i hamulcem do zatrzymania jest czas modlitwy, na przykład czas adoracji, którą każdemu polecam. Jak mówił święty ojciec Pio, modlitwa jest jak oddech dla duszy. Trzeba nam się modlić, aby nasza dusza mogła oddychać. A w tym czasie w sposób szczególny módlmy się za naszych bliskich zmarłych.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.